Siema, siema, jeżeli chcecie wygrać nawajek Warstwerzy, która właśnie pojawia wam się na ekranie, musicie spełniać następujące wymagania. Musicie użyć kodu na G4 Skins, reflink znajduje się w pierwszej linijce opisu. Musicie skomentować 25 filmów, które pojawią się w maju na moim kanale, a dokładnie od 1 maja do 31 maja oraz musicie publicznie zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. Powodzenia! A właśnie, jeszcze bym zapomniał. Dodam tylko, że losowanie odbędzie się 31 maja o godzinie 18:00. Na moim kanale będzie livestream, na którym wyłonimy zwycięzcę. A teraz zapraszam was do oglądania filmu. Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Nagrywam ten film jeden po drugim, bo jestem w totalnym szoku, co tutaj się w tym momencie stało. Zrobiłem 4 upgrade'y na 50% i siadł mi karambit za 4300 zł, co oznacza, że na swoim koncie mam 4,5 tysiąca złotych. Ja nie wiem, jaką ja skrzynkę mogę sobie pootwierać w dzisiejszym odcinku. No mając taki balans, na pewno nie będę otwierał 50% Mecha Industries, tylko spróbuję sobie otworzyć 5 razy Luxury Knife za 3600 zł. I lecimy sobie, co tu wyleci z tej skrzynki, ja nie wiem. Ja pierdzielę, ale shit. 800 zł straty, kontrakt, oddaj to. Ja nie mogę tego tak stracić. 2700 i co tu wylatuje, nie patrzę. 1800, nie, no to trzeba znowu upgrade'a. A najwyżej pójdziemy sobie na mechy otwierać. Proszę, oddajcie to. 50% razy 2. Nie siedzi, za szybko się kręci. I spaliło, to nie wierzę. No nie, no tak szybko 3,5 tysiąca złotych przegrałem w ile? W 15 sekund. Ja, no nie, ale że takie gówno poleciało z tej skrzynki, to ja nie wiem. No dobra, idziemy sobie do mechy. Będziemy sobie otwierać po ile? Po 5 Mecha Industries? Dobra, możemy sobie otwierać po 5 Mecha Industries. No i zobaczymy sobie. Na początek leci sobie jedna emeczka Mecha Industries, która niestety nie daje nam profitu. Lecimy sobie dalej. No mam nadzieję, że mechy przyniosą nam profit, bo kurde lipa by była właśnie tak otwierać skrzynki, które nie przynoszą nam profitu, bo ja testuję, wy sobie sami możecie też dodawać konto oczywiście z moim kodzikiem i sami możecie sobie przetestować, co wam wyleci z takiej skrzynki, na przykład za 25 zł. To już możecie napisać w komentarzu, co wam wyleciało. Ja chętnie poczytam sobie komentarze pod filmami, czytam dużo komentarzy. A teraz mamy sobie 3 mechy, które są chyba spoko, bo dają nam plus 8 zł. Ok, otwieramy sobie dalej i zobaczymy sobie, co nam teraz wyleci, co tu teraz będzie. 3 mechy znowu, ok. Znowu będzie plus, czy jakaś strata? Ok, 13 zł prawie na plus. Lecimy sobie dalej. 203 zł jeszcze na koncie. I zobaczymy sobie, ile Mecha Industriesów wyleci. No kurde, tutaj mamy tylko jedną emeczkę. To jest 86 zł straty. Lecimy sobie dalej. 75 nam zostanie, więc chyba dwie albo trzy skrzynki jeszcze sobie otworzymy. Dwie na pewno, ale czy trzy? No i dobra, otwieramy sobie teraz dwie albo trzy skrzynki. Dwie, trzy, nie no, braknie kilkudziesięciu groszy, więc otwieramy sobie dwie.
No i zobaczymy sobie, co nam tutaj wyleci. I wylatuje nam jedna Mecha Industries. Idziemy sobie teraz oczywiście na kontrakt i pójdziemy sobie na Upgrader. Taki szybciutki odcinek, jak przegrałem 4000 zł, można to tak nazwać. 4000 zł w minutę, no to jest masakra, no. Ciężko to określić. Ale ile razy coś wygrywałem na G4, później się odkuwałem, więc głowa do góry i tym razem też się odkuję. Zobaczycie, dajcie mi trochę czasu i zobaczycie, że sobie siądzie. Teraz 337 zł. No i dostajemy 287. Damy sobie te dwie emeczki teraz razem, żeby zaraz 10 itemów sobie dać. Okej, damy sobie wszystko. Teraz będzie tutaj prawie 800 zł. Tak, dobrze policzyłem. Jakiś nomad, może rzeź? Nie no, śnieć. Dobra. Króciutki bardzo odcinek. Ja dam sobie to na 20%, żeby trochę się odkuć, jakby siadło chociaż. No nie sądzę, że to siądzie, ale takie rękawiczki fajne są. Damy sobie może tak typowo lewo dół, czyli tak i to sobie siedzi, no nie no, siada sobie normalnie jakby było. Więc damy sobie to jeszcze na 5%, przewiniemy sobie, no nie wiem, tu może i zobaczymy sobie i to nie siedzi. Więc taki szybciutki odcineczek dzisiaj dla was. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia jutro. Siemano.